Witajcie, moi drodzy, witajcie smakosze. Dziś wybieramy się w samo serce Europy, do Szwajcarii, a konkretnie do Lucerny. To miasto, położone nad malowniczym jeziorem czterech kantonów, otoczone majestatycznymi Alpami, zachwyca swoim urokiem. Lucerna to prawdziwa uczta dla oczu i duszy, ale kryje w sobie również wiele tajemnic i ciekawostek, o których być może nie mieliście pojęcia. Zapraszam Was na fascynującą podróż, podczas której odkryjemy 10 niesamowitych faktów o tym urokliwym miejscu. Spacerując po Lucernie, nie sposób przegapić mostu Kapellbrücke, prawdziwego symbolu tego miasta. Ten most to nie tylko konstrukcja, ale także świadek wielu wydarzeń, które kształtowały historię Lucerny. Ten drewniany most, wzniesiony w 1343 roku, to najstarszy tego typu obiekt w Europie. Jego wiek i architektura przyciągają turystów z całego świata, którzy chcą zobaczyć ten unikalny zabytek na własne oczy. Jego wnętrze kryje prawdziwy skarb, malowidła przedstawiające sceny z historii Lucerny. Te obrazy są nie tylko piękne, ale także edukacyjne, pokazując ważne momenty z przeszłości miasta. Niestety, w 1993 roku pożar strawił część mostu, a wraz z nim cenne obrazy. Był to ogromny cios dla miasta i jego mieszkańców, którzy stracili część swojego dziedzictwa. Na szczęście, dzięki żmudnej pracy restauratorów, udało się je odtworzyć, przywracając mostowi Kapellbrücke dawną świetność. Proces ten był długi i skomplikowany, ale efekty są imponujące. Wyobraźcie sobie, moi drodzy, ileż ten most widział na przestrzeni wieków. Był świadkiem zarówno radosnych, jak i tragicznych wydarzeń, które miały miejsce w Lucernie. Ileż historii kryje się w jego starych, drewnianych belkach. Każda z nich ma swoją własną opowieść, która czeka na odkrycie przez ciekawskich podróżników. To prawdziwy wehikuł czasu, który przenosi nas w czasy średniowiecznej Lucerny. Spacerując po nim, można poczuć ducha tamtych czasów i zrozumieć, jak ważnym elementem historii jest ten most. W sercu Lucerny znajduje się miejsce, które porusza serca i skłania do refleksji. To pomnik lwa lucerneńskiego, wykuty w skale ku czci szwajcarskich gwardzistów, którzy polegli w obronie Tuileries podczas rewolucji francuskiej. Ten majestatyczny lew, raniony strzałą, emanuje smutkiem i heroizmem zarazem. Nic dziwnego, że sam Mark Twain nazwał go najsmutniejszym i najbardziej wzruszającym kawałkiem kamienia na świecie. Stojąc przed tym pomnikiem, nie sposób przejść obojętnie obok historii i poświęcenia, jakie symbolizuje.
Lucerna leży nad brzegiem jeziora Czterech Kantonów, jednego z najpiękniejszych jezior w Europie. To miejsce jest prawdziwym klejnotem, który zachwyca swoim urokiem. To właśnie stąd roztaczają się te zapierające dech w piersiach widoki na Alpy, które przyciągają turystów z całego świata. Ludzie przyjeżdżają tu, aby podziwiać majestatyczne góry i cieszyć się spokojem natury. Ale Jezioro Czterech Kantonów to nie tylko malownicze krajobrazy. To także miejsce pełne historii i kultury. To również jeden z najczystszych akwenów w Europie. Woda jest tu tak czysta, że można zobaczyć dno jeziora nawet na dużej głębokości. Woda jest tu tak krystaliczna, że można ją pić prosto z jeziora. To prawdziwy dar natury. Wyobrażacie to sobie, moi drodzy? Pijąc wodę prosto z jeziora, czujemy się, jakbyśmy byli częścią tego nieskazitelnego ekosystemu. Czysta, orzeźwiająca woda prosto z serca Alp. To miejsce jest naprawdę wyjątkowe i warte odwiedzenia. A teraz coś dla miłośników mocnych wrażeń. Przygotujcie się na niezapomniane emocje i adrenalinę. Lucerna przygotowała nie lada gratkę. Wjazd kolejką zębatą na górę Pilatus. To wyjątkowa atrakcja, która przyciąga turystów z całego świata. To nie byle jaka kolejka, moi drodzy. To prawdziwe wyzwanie dla każdego, kto szuka mocnych wrażeń. To najbardziej stroma kolejka zębata na świecie, pokonująca trasę o nachyleniu dochodzącym do 48%. To rekord, który zapiera dech w piersiach. Podczas wjazdu wagoniki dosłownie wspinają się po zboczu góry, oferując pasażerom niezapomniane widoki na Lucernę, jezioro i alpejskie szczyty. To spektakularne doświadczenie, które trudno opisać słowami. To prawdziwy sprawdzian dla nerwów, ale i niezapomniana przygoda, która na długo pozostaje w pamięci. Każdy, kto odważy się na tę podróż, z pewnością nie pożałuje. Lucerna to miasto, które tętni życiem przez cały rok. Szczególnie barwnie i radośnie jest tu w czasie Fasnacht, największego karnawału w Szwajcarii. To święto, którego korzenie sięgają średniowiecza, przyciąga tłumy mieszkańców i turystów, którzy dają się porwać szalonej zabawie. Ulice Lucerny zamieniają się wówczas w prawdziwy tygiel kolorów, dźwięków i zapachów. Barwne korowody, przebierańcy w fantazyjnych strojach, muzyka i tańce – to wszystko tworzy niepowtarzalną atmosferę karnawałowego szaleństwa.
Lucerna to nie tylko zabytki i piękne krajobrazy, to również ważny ośrodek kulturalny, który co roku przyciąga miłośników muzyki klasycznej z całego świata. Wszystko za sprawą Luzern Festival, jednego z najważniejszych wydarzeń muzycznych na świecie. Podczas festiwalu na scenie można podziwiać największe gwiazdy muzyki klasycznej, renomowane orkiestry i zespoły kameralne. Koncerty odbywają się w salach koncertowych o znakomitej akustyce, a repertuar obejmuje dzieła od baroku po współczesność. W Lucernie znajduje się miejsce, które zachwyci nie tylko miłośników motoryzacji, ale każdego, kto interesuje się historią techniki. To Szwajcarskie Muzeum Transportu, największe tego typu muzeum w Europie. Zobaczycie tu Państwo prawdziwe perełki, od zabytkowych lokomotyw parowych, przez samochody z początków XX wieku, po samoloty i statki kosmiczne. Muzeum oferuje również interaktywne wystawy, które w przystępny sposób prezentują historię transportu i techniki. Podróżując po Szwajcarii, nie można zapomnieć o kulinarnych doznaniach. Kuchnia szwajcarska to prawdziwa uczta dla smakoszy, a Lucerna może poszczycić się wieloma znakomitymi restauracjami, w których skosztujecie Państwo regionalnych specjałów. Koniecznie musicie spróbować fondue, rozpływającego się w ustach sera, maczanego w chrupiącym pieczywie. Polecam również raclette, pieczone ziemniaki z roztopionym serem i dodatkami. To prawdziwe bomby kaloryczne, ale jakże pyszne. Lucerna to miasto, które zachwyca o każdej porze dnia i nocy. Po zmroku nabiera ono jednak szczególnego uroku. W blasku latarni stare miasto prezentuje się niezwykle malowniczo, a klimatyczne uliczki zapraszają na romantyczny spacer. Warto wybrać się nad jezioro, by podziwiać odbijające się w wodzie światła miasta. Wiele restauracji i kawiarni czynnych jest do późnych godzin nocnych, oferując niepowtarzalną atmosferę i pyszne jedzenie. Spacerując po Lucernie, warto zboczyć z utartych szlaków i zapuścić się w labirynt starych uliczek. To właśnie tutaj kryje się prawdziwa dusza miasta, a każdy zakamarek skrywa jakąś ciekawą historię. Wiele z tych uliczek ma swoje legendy i opowieści, przekazywane z pokolenia na pokolenie. Warto posłuchać opowieści lokalnych przewodników, którzy z pasją odkrywają przed turystami tajemnice Lucerny. Choć Lucerna to miasto o bogatej historii i zabytkach, nie brakuje tu również zieleni.
W samym sercu miasta znajduje się park Stadtpark, idealne miejsce na odpoczynek po dniu pełnym wrażeń. Z parku rozciąga się przepiękny widok na jezioro i góry, a liczne alejki spacerowe zachęcają do relaksu na łonie natury. W parku znajduje się również restauracja, w której można zjeść obiad lub napić się kawy, podziwiając piękne widoki. I tak oto, moi drodzy, dotarliśmy do końca naszej podróży po Lucernie. Mam nadzieję, że udało mi się was przekonać, że to miasto to prawdziwy klejnot Szwajcarii, który kryje w sobie wiele niespodzianek. Od zabytków po nowoczesność, od kultury po przyrodę, Lucerna oferuje coś dla każdego. To miasto, które zachwyca i inspiruje, a jednocześnie pozwala odpocząć od zgiełku codzienności. No i proszę Państwa, tak to już jest z tymi szwajcarskimi miastami. Niby małe, niby ciche i spokojne, a jednak kryją w sobie tyle uroku, tyle historii, tyle smaków. Lucerna to prawdziwa uczta dla ducha i dla ciała. Aż żal stąd wyjeżdżać, ale cóż, podróż musi trwać. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, moi drodzy.